Nie wiem, czy wiesz, gdy jutrzenka rozświetliła mury Jasnej Góry, Karol, od dziś zwany Pobożnym, stanął przed obliczem Czarnej Madonny, prosząc, by wspierała go mądrością i siłą w panowaniu nad królestwem. Potem nadszedł czas koronacji. W wielkiej sali wieży ministerstw marszałek królestwa włożył mu na skronie złotą koronę. Arcylord przyglądał się wszystkiemu z posępną miną, a Lady Kidawa, niepewna czy stać, czy siadać, postanowiła robić obie rzeczy naraz, ku uciesze gawiedzi i konsternacji dworu. Lecz nie wszyscy byli świadkami tej chwili. Lech z Gdańska odmówił przybycia, mówiąc, że nie będzie brał udziału w gorszącym widowisku. Za to Bronek odłożył swe łowy i przybył wraz z Aleksandrem, znanym, że żadnej biesiady nie odpuści. I chwała im za to, bo postawili dobro królestwa ponad partyjne zwady. W swym królewskim orędziu król obiecał, że złotówka nie ustąpi obcej monecie, wiek rycerzy nie będzie podniesiony, a granice pozostaną zamknięte dla inżynierów za mórz. Zapewnił, że będzie wspierał centralny port dla smoków. Podkreślił też, że przyszedł służyć ludowi, bo zadaniem władcy jest służba, a nie panowanie dla własnej chwały. Wówczas uniósł miecz ku niebu i zawołał: czołem rycerze, ogłaszając, że przejmuje zwierzchnictwo nad całym rycerstwem królestwa. Swym orędziem pokazał, że zamierza być zawodnikiem wagi ciężkiej. Tak rozpoczęło się panowanie Pobożnego. Czy zapisze się w kronikach jako władca jedności, czy jak głoszą propagandowe zwoje, doprowadzi do upadku królestwa? Niech rozstrzygnie Wielka Rada Komentarzy.